Siemka ludziska, Stavros osiem cztery, Geek P S trzy, znowu się kamerka chyba, nie, jest w miarę okej. Gramy y, Dooma, kolejny odcineczek, tym razem powinno już być ok, jeśli chodzi o dźwięk. O kurde. Dźwięk z muzyki, y, z muzyki, to dźwięk z gry. Tu nie było przejścia żadnego? No nie ma. Tak więc yy, wiem, że nie było dźwięku, no sorry za to, ale teraz zobaczyłem, dlaczego nie było tego dźwięku. Bo inteligentny Stavros, jak zwykle, <coughs> się wykazał, no i zostawiłem yy... o nie, ten przycisk. I zostawiłem, yy, wyłączyłem dźwięki po prostu w eksporcie. Więc udanie, udanie. Tak, wszystko zbieramy. Tam jakoś było się trzeba było dostać, ale nie pamiętam jak. Dobra. <coughs> Coś tam było jakoś. Strzelaj do niego, chamie. Dawaj, do góry lecimy. Nie wiem, czy dobrze idę, ale idę. Ty, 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 bez takich. Dobra. Tu widzę, nic ciekawego nie ma. A wy ogólnie takie pytanie do was bardziej teraz. Czy graliście sami w Dooma? Yy, za mało lata? Dawaj, kurna, męcz się tutaj. Widzisz, dobra. Czy graliście w Dooma za mało lata i jakie gry wasze ulubione były za dzieciaka? Bo moja najlepsza gierka to jeszcze z czasów Amisi i Sensible World of Soccer dziewięćdziesiąt osiem. Kurna, gierka normalnie przekozak. Z swoich napieprza. Nie pamiętam tego motywu. No. Już. O, zdech pies. Czekaj, bo tu jakoś było. Dobra, tutaj było to. Co jest? Co chciałaś? Czego? Którą? Dobra, to zaraz wyłączę. Musisz dać chwilę. To weź tableta. Tableta weź. No. Dobrze, nie bój się, zaraz przyjdę. Widzicie, kurna, o, w dupę dostaję. Będzie czas, czas sprawdzać, bo kurna, powiem wam, nie pamiętam w ogóle tego. Ty, no dźwięków, no są dźwięki z gry, no bo jakby nie było znowu, to bym się znowu wkurzył. Dobra. Oczywiście sekretów w ogóle nie pamiętam, no nie. Dawaj ich, kurna. <coughs> Przecież tu jest beczka. No. O to mi chodziło. Tą beczkę rozpierdzielić. No dobra, to włączyłem, ale co mi to dało? Nieważne, nie wiem, co mi to dało, nie pamiętam już. Coś mi to dawało, ale co to korna? Niestety, nie ta pamięć. <laughs> Kurna no. Ty, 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 ty. Gdzie ty kurna mnie byłeś? Nie. Nie, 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 nie będę się, nie będę się męczył, bo to nie war, nie, nie ma sensu, bo to tylko czas tracimy, można by powiedzieć. Nie, tam nic nie było. Tu były te drzwi niebieskie, co? Gdzie były te niebieskie drzwi? A co to tu? Dawaj, kurna. O, byczek! Gdzie mnie w plecy ładujesz, chamie jeden? Ja nie wiem. Za dużo z Filipem chyba przebywają. <laughs> Bum. Mamy złotą kartę. Ale tu na sto procent było przejście. sto procent. Na dwieście procent nawet bym powiedział. Mam nadzieję, że teraz dźwięki z gry już normalnie są. No jestem pewien, że tu gdzieś było przejście. No nie mówcie, że... No jak nie ma, jak jest? Musi tu być. No co? Ach. Ja, gdzieś na pewno jest. Ale Stavros nie wie gdzie. Eee, walić to. Nie będę się męczył. Jedziemy dalej. <coughs> Gruźlica męczy. Dawać do niebieskich drzwi. Niebieski klucz. O, zdrowie. No dawaj, bierz to zdrowie, chamie. Ty, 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 ty. O, tam. Ja jego, jak zwykle Stavros jego celność. Gdzie tu we mnie, o. Bardziej perfidnie nie można tego, tego, bo nie widać. Ale ja piłę już mam. A, złoty klucz. Też mam. <laughs> I mamy puch, invisibility, niewidzialność. I mocy, dawaj ogień. Ty, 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 to jest piękne.
Wróciliśmy. A to jest jedno przejście. Uff. Nikt nas oczywiście nie widzi. I możemy latać. Hehehehe. Najlepsza możliwa opcja. Tu są schody, które się można podnosić. Co do mnie strzelacie, jak i tak mnie nie widzicie. To jest kosa, to powiem wam. To jest, teraz, teraz jest włączony poziom taki o, byleby był w sumie średni poziom. Byleby była zabawa, znaczy zabawa, no byleby sobie pograć, zrelaksować się, można by powiedzieć. Ale na pewno, na pewno, no na pewno wezmę sobie, włączę później e, na Extremie, bo to pamiętam, to były jaja bez, bez kodów praktycznie niemożliwe do przejścia. Jak widzicie, jesteśmy już w następnej planszy. Tak, ja wiem, że ludzie, którzy... O, cię kurna. Teraz y, zaczęli dopiero grać, nie znają czasów kurna w ogóle pierwszych kompów, gdzie herce to w setkach, a nie kurna w giga. <laughs> Auto namierzanie i w ogóle. <laughs> Ja jego. Więc to teraz może się wydawać, że to w ogóle co to za gra, co to za tragedia, ale to jest przekozak. Dawaj kurna po ścianie. Coś się włączy. Oż ty kurna. Dobra, coś się włączyło, no nie? Ko- dlaczego ja z tej strony? Gincie, chamie. Idziemy dalej. Ty, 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 ty. Leci, kurna. Tak, on do... Otworzymy i tak otworzymy. <coughs> Jest klucz. Spluwka nasza. No. A czemu się drzwi nie chcą otworzyć? Ej, zamknęło mnie. Ej, what the fuck? Ej, co jest kurna? No ty, nie mogę się wydostać. Czekaj, załóżmy piłkę. Co jest w ogóle? No. Kurna, nie wiem co musiałem zrobić, ale coś zrobiłem. No, myślałem, że przez chwilę już się kurna wkurzę.
Dawaj ty chamie, kurna, co mnie będziesz do mnie strzelał. <coughs> Tunele w ogóle. Dobra, udało się. Nie ma kurna ginąć, chamy. Gincie, mędy jedne. Co mnie tu do mnie strzelacie? Co tu jeszcze? Kurna, cham jeden. To nic mnie nie interesuje jeszcze, czy? Dobra. Zobaczmy, czy tu coś ciekawego. O, cię kurna! To to było. Dawać, kurna. Tu jest wyjście, to jeszcze nie. Jeszcze nie czas do wyjścia, zobaczymy tam dalej. O, tu jest złoty klucz. A, lol. <laughs> Dobra, nieważne. Leci, ciśniem do wyjścia. Wiem, że nie wszystkich pozabijałem, ale chcę też zobaczyć, jak szybko da rady przejść Zero Sekretów, lol. Jak szybko da rady przejść tą grę, grając, grając na szybkiego tak naprawdę i grając na... W sumie patrząc na y, tamte czasy, to na najłatwiejszym poziomie, bo granie na łatwiejszych to nie miało w ogóle sensu. To cała przyjemność o tylko na niewidzialnej strefie. No, widzicie, i przeciwnik się po... O, byłby bum. Przeciwnik też ma niewidzialność, tak więc jest czasami niebezpiecznie. Wybuchaj, pięknie. Dawaj, chamie. Pięknie. Coś tu jest? Nie ma nic, to tylko tak o, dla, dla szpanu. Nie mamy karty złotej jeszcze, ale spokojnie, zaraz się gdzieś przejdziemy. Tam ci mnie zaraz będą strzelać do mnie chamy jedne. Swędzi. Muszę coś zobaczyć. Szybki rzut oka. Dobra, jest. Gdzie tu, kurna? Nie ten adres, gość. To mamy do pełna. Tam nie wskoczymy, bo to nie, bo się zabijemy. Chociaż... Chyba... A, hok, zaryzykuję.
Chyba jednak zdechnę. Chyba zdechnę. Myślałem, że tu jest wkładka, przejście czy coś. Ale nie ma. Tak więc zaraz się zrespawnujemy gdzieś. Mam nadzieję, chyba że będę musiał grać od nowa. To raczej będzie chamskie. A, bocian! I jeszcze znalazłem, wiedzia, ta! dziewięć procent. Co najlepsze, właśnie ta mina jego. <clears throat> Tu ty byłaś, chamie. Czekaj, zaraz cię kogoś tu z bazuki potraktujemy. Tak, a teraz się kurna gówno pod... Aha. No dobra. Babol. Babol. Pancerz mam, ale o. Hife. Hife. Życia brak. Życia nie ma. Jak teraz ja ci z bazuki pocisnę, to zobaczysz, chamie jeden. <clears throat> No gdzie ty idziesz, Stavros? Tutaj do góry. Jak zwykle zagubiony. Jak domek ślimaka. O, jest kolejne życie. Dobra, już. Nasz prawie jak Jean-Claude Van Damme. Gościu już jest żywy. Pum! Pum! <laughs> I siebie zabiłem. Ale udany jestem. <laughs> Chciałem tylko zobaczyć, jak działa. Yy, niestety. Zdechłem. Ja jego, ta kamera znowu się zwiesiła. Dobra, wyłączę ją, bo i tak to nie ma sensu. No, a co teraz? Aha, resume, dobra. O ja jego! To było to, właśnie, jak się zdechło, to się wszystko traciło. Dobra, ja... Ja jego, dlatego nie warto było ginąć. <coughs> Ale babol. Amator. Amator zdech na najłatwiejszym poziomie i ma errora. Bo nie mam żadnej broni porządnej. Cio, zaraz weźmiemy bazukę. Dawaj, kurna, mi to naboje jakieś. Co do mnie szczelata? Nie strzelać do mnie. Nie teraz, ja po podrażniony, kurna, chamstwo. Dobra, tu do góry. Trafiony, zatopiony. Idziemy po bazukę. I teraz przynajmniej wiem, gdzie mam iść. <laughs> Dobra, tyle dobrego, że mamy... Ocie, kurna.
Yo fucker! Się akurat zamknęło i mnie korna, ubiłem się. No nie, no co za... Miazga, ale Stavros spierdzieliłem. Spierdzieliłeś to koncertowo. Udany zawodnik. Dobra. To zrobimy to tak, że po prostu weźmiemy tą grę, tą planszę. Yy, zagramy już w następnym odcinku. No nie, no tragedia. Tragedia, dwa razy się ubić na takim prostej rzeczy. Tak więc dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało, że wszystko było jak miało być i wszystko współpracowało. Tak więc na razie, to byłem ja, Stavros osiemdziesiąt cztery, Geek P S trzy. Jak się podobało, będę wdzięczny za lajkowanie. A teraz to poubijamy jeszcze, zanim zapiszemy. To jak widzicie, dobrze jest na przykład czasami stanąć tak, żeby się zasłonić przeciwnikiem, bo przynajmniej mamy możliwość. Dawaj, kurde, gincie. Yy, przeciwnik przynajmniej yy, przyjmie strzał na siebie i jeszcze zdechnie, tak jak zginął ten, bo przyjął bazukę. I to by było na tyle. A co? Nie można, można.